Siemanko! Na dziś przygotowałam dla Was Christmas tag. To zaczynamy. Pytanie pierwsze. Kiedy zaczynasz przygotowania do Bożego Narodzenia? Takie pełne przygotowania zaczynam tak tydzień przed świętami. Pytanie drugie. Jakie masz tradycje związane z tym świętem? Ym, no tak jak wszystkie, no to dwanaście potraw, śpiewanie kolęd, y, pójście na pasterkę, dzielenie się opłatkiem, no i no ubieranie choinki. No to po prostu takie jak ma każdy. Pytanie trzecie. Jaką będziesz mieć y, choinkę w tym roku? W tym roku prawdopodobnie będę mieć sztuczną. Pytanie czwarte. Kiedy będziesz ubierać choinkę? Ym, mi się wydaje, że tak pod koniec tego tygodnia, na początku przyszłego tygodnia. Pytanie piąte. Ulubiony świąteczny film? No to tak, wszystkie serie Kevina i listy do M. Pytanie szóste. Ulubiona świąteczna piosenka? No to tak, na pewno Last Christmas, Merry Christmas Everyone i All I Want for Christmas is You. Pytanie siódme. Jak wygląda Twój pokój w tym okresie świątecznym? No to tak, na pewno mam jakieś różne ozdoby świąteczne, między innymi jakieś stroiki, choinki, jakieś figurki Mikołaja. No i mam też oświetlenie wokół pokoju, no i chyba to wszystko. Pytanie ósme. Ulubiony zapach świąteczny? No to yy, mandarynki i yy, zapach yy, prawdziwej choinki. Pytanie dziewiąte. Posiadasz kalendarz adwentowy? Nie, nie mam. Pytanie dziesiąte. Masz już pomysł na prezenty dla bliskich? Nie mam jeszcze pomysłu. I ostatnie pytanie, jedenaste. Co najbardziej lubisz w świętach Bożego Narodzenia? Chyba tą atmosferę, która panuje, kiedy spotykam się ze swoją rodziną. To były już wszystkie pytania. Jeśli Ci się spodobało, to kliknij łapkę w górę i dodaj komentarz. Na razie!